Cześć wszystkim, witam Was gorąco ponownie na naszym kanale.
Cześć!
Dzisiaj mamy dla Was film wiosenny z outfitami, z propozycjami stylizacji na wiosnę, czyli masa inspiracji na nadchodzący sezon.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest marka Deichmann, która wysłała nam dwie ogromne paczki, a w tych paczkach jest zadanie. Ciekawe, czy sobie damy radę. Mam nadzieję, że tak.
Wspólnie otworzymy.
Wspólnie otworzymy i zobaczymy, co jest w środku, także zaczynamy.
Zaczynamy.
Słuchajcie, otwieramy tam, taradam. I mamy tutaj list. Justyna, chcesz przeczytać swój list?
Dawno nie dostałam listu, więc bardzo chętnie, słuchajcie, Wam przeczytam. Justyna, marka Deichmann przygotowała dla Ciebie zestaw butów z najnowszej kolekcji wiosna-lato dwa tysiące dziewiętnaście. W naszej wiosennej skrzyni znajdziesz obuwie, którego style różnią się od siebie. Twoim zadaniem będzie inne podejście do dotychczasowych stylizacji. Pokaż nam nową wiosenną odsłonę w lookbooku na YouTubie. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak będą wyglądały Twoje finalne stylizacje. W paczce znajdziesz również budzik, który symbolizuje, że nadszedł czas na porzucenie zimowych części garderoby i łapanie pierwszych promieni słońca.
Wiesz, co mi się podoba tutaj? To zdanie. Twoim zadaniem będzie inne podejście do, tych, do dotychczasowych stylizacji. Czy to jest coś idealnego dla mnie?
Ja trochę się stresuję, bo boję się, co tu znajdę.
Psiu! Czyli możemy co? Kombinować, tworzyć.
Wiecie co, może po prostu zaczniemy od tego, żeby te buty wyciągnąć i zobaczymy tak naprawdę, co oni tutaj dla nas przygotowali.
Jakie są dla nas modele?
Kasia już podejrzała.
Ja już delikatnie podejrzałam. Ja tutaj widzę buty w panterkę, czyli mamy motyw zwierzęcy. Teraz jak najbardziej na czasie. W poprzednim sezonie motywy zwierzęce były bardzo modne, w tym sezonie wiosennym również. I teraz tak, z czym ja bym te buty połączyła? Dawno, szczerze mówiąc, nie chodziłam w baletkach i tutaj już czuję delikatne wyzwanie.
No bo to nie jest typ buta, który my zazwyczaj gdzieś tam wybieramy.
Nosimy na co dzień.
Mhm.
Raczej nie, raczej mokasyny. <laughs> Widzę, że u Ciebie panterka też jest. Justyna, widzisz je w takich butach?
O, wiecie co? Nigdy nie miałam na nodze takich butów. Ani panterki, ani takiego fasonu, więc to w ogóle dla mnie jest mega wyzwanie. Ehm, podoba mi się ten wzór panterki.
Mi też się podoba wzór.
On nie jest tak drobny, to są dosyć mocne wzory, przez co ten but naprawdę fajnie zestawiony powinien dać radę. Ja mam panterkę odrobinę jaśniejszą, Kasia ma karmelowe odcienie.
Ja mam karmelowe, więc ja je połączę na pewno albo z jakimiś takimi białymi spodniami, albo z brązowymi kulotami, coś takiego.
Mhm.
Raczej ze spodniami niż na przykład ze spódnicą czy z sukienką.
Mhm.
Ale myślę, że dam radę. To spoko.
Wiecie co? Ja jeżeli chodzi o te szpilki, wydaje mi się, że jeżeli tylko pójdę w, kwier- w kierunku czegoś bardziej sexy, elegancja, to będzie źle. Więc ja myślę, że tutaj się sprawdzą nieśmiertelne dżinsy.
Dżinsy, jakieś fajne z prostą nogawką, albo mam jeans.
Fajne dżinsy z jakimiś fajnymi topami, ewentualnie jakaś narzucona marynarka. Pokombinuję, ale to jest wyzwanie, to jest ogromne wyzwanie, bo takie buty u mnie to...
Uuu, czerwone na małym obcasie.
O, te są piękne.
Te są piękne, bardzo mi się podoba tutaj to mm, wycięcie.
Wycięcie, nie?
Mm, ładne. I teraz tak, z czym czerwień? Mam też czerwone spodnie, ale nie wiem, czy nie będzie too much. Zresztą taki total look czerwony już widziałyście w moim wykonaniu, więc postaram się pokombinować z czymś innym.
Mhm.
Albo może z jeansami, bo czerwień bardzo ładnie komponuje się z jeansem i z granatem.
Z bielą też fajnie, no nie?
Z bielą też w sumie.
Więc masz duże pole popisu.
Pokombinuję. Pomyślę, pomyślę, dobra.
Ale oto wycięcie, no nie?
Jest takie ładne, bardzo mi się też podoba.
Widzicie? To jest fajny but. Fajny, naprawdę fajny but i powinien być wygodny do chodzenia tak nawet na co dzień.
Mhm.
Dobra.
Okej.
Ja słuchajcie, mam tutaj parę, parę butów od y, kolekcji Julki Wieniawy, bo widzę metkę na opakowaniu.
Uuu.
I to są Ugly Shoes. Toporne, gigantyczne, brzydkie buty, które swoją brzydkością i tym, że są paskudne, zachwycają i tak jakby przełamują tą modową stylizację, w sensie tą taką idealną, dopasowaną, one tak jakby to wszystko łamią.
Zachwycają. Uuu. Ale u mnie też neon. U mnie też neon, ale bardzo, bardzo mi się podobają te buty.
O! O, te są śliczne.
Bardzo ładne.
Takie...
Sportowe, widać, że są wygodne, porządnie wykonane, neonowe wstawki.
Tutaj jest bardzo sportowy klimat, bardzo młodzieżowy, bardzo e, neonowy, czyli taki zwariowany. Ja myślę, że tutaj bym poszła w kierunku jakiegoś kompletu garnitur, coś takiego i przełamać ten garnitur właśnie takimi brzydkimi butami.
Tak, o tako. Ja myślę, żebym poszła bardziej w kierunku sukienka, spódnica, jeżeli chodzi o te buty sportowe. Może, znaczy, będę coś kombinować, bo też nie chciałabym tworzyć samych stylizacji ze spodniami, więc tutaj może sukienka, spódnica, może jakaś panterka, tak bardziej na casualowo, sportowo, albo może jakiś garnitur. Podobają mi się tak bardzo te wstawki neonowe. Są fajne, są naprawdę bardzo fajne, bo te buty bez tych wstawek byłyby takim zwykłym butem sportowym, a jednak z tymi wstawkami neonowymi sprawia, że te, na tych butach coś się dzieje.
Tak, ja też mam, ja też mam neonowe. Ja mam takie grandma shoes.
Mmm, wow.
To takie babcie noszą w sanatorium.
Ja lubię takie. Jakby to możemy się jakby wymienić, gdybyś chciała?
Myślisz, że się zamienimy? Będziemy, słuchajcie, kombinować.
Kombinować.
Okej, ostatnia para.
Jaką ostatnią parę?
Ja mam jeszcze coś małego, coś drobnego.
Wzór zwierzęcy.
Wąż. Tutaj mamy, słuchajcie, węża. I to są też płaskie e, buty. Nie miałam lata naprawdę takich płaskich, typowych balerinek. Zazwyczaj są to lordsy albo jakieś takie oksfordówki, mok- mokasyny.
Mokasyny. Mhm.
Ale bardzo podoba mi się ten kolor węża. To jest bardzo ładny odcień beżu.
Ładny.
I to...
W jakiejś karmelowej stylizacji, beżowej.
A pamiętasz moją ciuch, y, ciuchlandową kurtkę?
Wiem. Mhm.
Więc ja myślę, że coś w tych klimatach, dlatego że te kolory to jest, to jest ta paleta kolorystyczna.
Mhm.
E, zobaczę. Rozpakowałyśmy wszystkie paczki, wszystkie buty, które dotarły do nas od Deichmanna. Na podstawie tych butów będziemy teraz tworzyć nasze stylizacje, które mają być jakie, Kasia?
Całkowicie inne, modne i to ma być wyzwanie dla nas, więc ja się cieszę, bo ja lubię rywalizację, konkurencję i zadania.
Niż dotychczas.
Jestem człowiekiem za zadaniowym, <laughs> więc ja lubię działać. Na pewno będę kombinować, bo jestem otwartym człowiekiem na różnego rodzaju wariacje modowe, więc ja się cieszę. Ty, Justyna, jak?
Dla mnie wyzwaniem są te buty w panterkę na szpilce, to już mi w głowie siedzi i to już jest wyzwanie, żeby coś nowego przygotować, ale mam nadzieję, że sobie damy radę.
Cyka ci, cyk, cyk, cyk.
Za chwilę zobaczycie lookbooka. Oczywiście w komentarzach piszcie, jak się sprawdziłyśmy i która ze stylizacji Wam najbardziej się podoba. Zaczynamy!
Shouldn't have known if I was the one who's drowning, drowning in your flood, it's overwhelming me. But I guess it's clear to me now, after staring holes in all my walls. Don't you cut me off like you did that time. Once was already enough, I'd say. But I wonder if you hear me, can you hear me? Can you? Don't touch the fire with your hands, 'cause you're gonna get burned, you're gonna get burned. You're walking into quicksand, not a lesson learned, 'cause you're gonna get burned. There you go, without thinking about tomorrow. Gonna let you know you're spending all the time you borrowed to get through this. Not giving you, giving you second chance. So turn around and fill in the blanks. There's a star, but you've forgotten how to follow. Gonna leave a scar if you don't take the time to heal everything underneath this. You're watching the hours are ticking away. So turn around and fill in the blanks. I gotta say that you could do so much better. Like a vagabond, you're lost in your own ways, stranded in your desert. I hit you up, but there's no one there. If I wanted something distant, I would have found just what I want in you. But I'm not really like that, don't you know that? Said, don't you know? Don't touch the fire with your hands, 'cause you're gonna get burned, you're gonna get burned. You're walking into quicksand, not a lesson learned, 'cause you're gonna get burned. There you go, without thinking about tomorrow. Gonna let you know you're spending all the time you borrowed to get through this. Not giving you, giving you second chance. So turn around and fill in the blanks. There's a star, but you've forgotten how to follow. Gonna leave a scar if you don't take the time to heal everything underneath this. You're watching the hours are ticking away. So turn around and fill in the place. I gotta say that you could do so much better. Like a vagabond, you're lost in your own ways, stranded in your desert. I hit you up, but there's no one there. If I wanted something distant, I would have found just what I want in you. But I'm not really like that, don't you know that? Said, don't you know? Don't touch the fire with your hands, 'cause you're gonna get burned, you're gonna get burned. You're walking into quicksand, not a lesson learned, 'cause you're gonna get burned. There you go, without thinking about tomorrow. Gonna let you know you're spending all the time you borrow to get through this. Not giving you, giving you second chance.
Tak wyglądały wszystkie nasze stylizacje. Dajcie nam znać na dole w komentarzach, który look najbardziej Wam się spodobał i przypadł Wam do gustu. Oczywiście to nie koniec, bo już niebawem na naszym kanale kolejne zadanie od marki Deichmann. Czuję stres, a Ty?
Ja jeszcze nie wiem, co to będzie.
Ja też nie wiem, ale mam nadzieję, że będzie fajnie, kreatywnie i jak Ci się podobało to zadanie?
I zabawnie. Myślę, że dałyśmy radę, aczkolwiek nie było łatwo, ale to też jest fajne, że tak jakby człowiek wyzwala jakieś wodze kreatywności, pobudza swoją wyobraźnię, żeby coś fajnego wytworzyć. No ja mam nadzieję, że chociaż odrobinę inspiracji w tym filmie znalazłyście, bo wiosna to czas zmian, gotowe na nowe, powiew świeżości i to też chciałyśmy w tym filmie Wam przekazać.
I powiewu świeżości.
Tak jak Kasia mówiła, czekajcie na naszym kanale na jeszcze jedno wyzwanie, które mam nadzieję będzie fajne i wyjdzie super, ale to niedługo. Tymczasem Was żegnamy, pozdrawiamy i do zobaczenia.
Pa!